Mamy nowe, sekretne, specjalne sceny w Dom Studio. Zapraszam serdecznie, zostawcie lajka, lecimy i będziemy sobie dzisiaj o tym rozmawiać. Nadrabiamy zaległości.
At last, I have you all.
Czemu tu są napisy niedostępne? Halo, halo, coś jest nie tak. No niestety nie ma napisów, no ale dobra, nieważne. Niech będzie.
It's strange how those who can control time are the last ones to arrive.
O, tu są ci youtuberzy, nie?
You want me to stop time for a walk?
Szkoda, że nie ma polskich napisów. Ciekawe dlaczego.
What's the news?
Chyba nie są jeszcze przetworzone, nie? Tę scenę już widzieliśmy.
Seven different dimensions.
Siedem różnych wymiarów. Ciekawe to jest, nie?
At last, I have you all in my grasp.
Ale ten gość jest czarnym charakterem chyba z tym wszystkim, nie?
Luke is no more. He will return.
Lub.
And this time, you can't do anything about it.
Oj, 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 oj. Ej, czyli ta lub, ta, ta pętla powinna... Pętla miała być czymś dobrym, a on ją przerwał.
The act. You know we're not bad people.
Good people do bad things.
With good reasons.
Then what are those fucking...
Czy kto jest teraz, słuchajcie, tym złem? On czy oni? Tego nie wiemy. Ale przejdźmy może od razu do tych sekretnych scen. One tu były. Czekajcie, co jest napisane? Happy birthday. Wszystkiego najlepszego, Jimmy. Co on ma, urodziny? <coughs> Okej, dwadzieścia zero dziewięć. Patrzcie, tu będzie sekretna scena. No tu robili tego... Tu robili tyta... chyba ulepszali tytana zegara, nie? Boże, tytana głośnika. Jeżeli się nie mylę. Ten jaki z, z rdzy cały. Brudny. Dobra, i co teraz? Co to jest? Ty, to jakiś sen był. Ale co to było w tym śnie? Co on robi? No serio? Ej, ta animacja jest coraz lepsza, ja cię. Ej, czy oni jedzą takie rzeczy? Ty, tu jest... Ja... Co to za youtuber tu jest? A czy on to robi komuś? Co to jest? Ty, kto to tu jest? To jest jakiś... Co jest?
Kto to jest? Ty, kto to był? Ej, co to jest za koszmar tu, jak myślicie? To jest jakaś bitwa. <coughs> Coś takiego. Ty, nie, nie widać w ogóle. Ty, to jest telewizor? Kamera czy coś? Ciekawe, ty. E, co w tej lodówce tu było? Bo to, to jest też ważne. To jest ten, co robi tak zdjęcia, nie? On e, tuż miał atrament, co był niewidzialny. Ale tutaj robi jedzenie. Słuchajcie, skoro robił jedzenie, to znaczy, że to jest człowiek, to jest jakieś dziecko. No bo tak, kamery Skibidi Toilet nie jedzą, chociaż Skibidi Toilet jad- jedzą takie rzeczy. Tu było w tej serii, że Skibidi Toilety jadły te frytki czy coś tam, nie? To jest jakiś ten odnośnie do jakiegoś youtubera, co analizuje pewnie. Ale animacja fajna to jest. M- muszę przyznać, że cały... Czekajcie, kamery, logo kamer. Ty, to jest ten, ten gość, a tu jest jakiś... A, wie, to jest ołówek, large ołówek. Tu, a to? Co to tam jeszcze jest? O, co? Ty, tu jest ten gość, a to jest kto? Ty, to jest jakaś nowa postać? Zróbmy z tego zdjęcie, słuchajcie, to jest mega, mega istotne, tak mi się wydaje, żebyśmy sobie to prze, przeanalizowali. Kto to tutaj jest? To nie jest kamera. Ty, to jest jakaś nowa postać. Bo tak to przynajmniej wygląda. No dobra. No bo to jest takie jedzenie jakby dla ludzi, nie? Tu też wcześniej miał jedzenie i nic nie ruszył. No ale kto to tu siedzi? To jest ciekawe. Patrzcie, i tutaj mamy tak. Zegar, wiertła, ołówki, T V, głośniki i kamera. Książki wszystkie o tych. Ale ta, to wygląda jak Skibidi Toilet jakieś mini. Albo jakiś człowiek, takie dziecko. Ale po tym jak się rusza, to raczej Skibidi Toilet. Bo nie rusza resztą ciała. Chociaż? No.
To jest chyba jakiś mały Skibidi Toilet, tak mi się wydaje. Okej, a tu mamy kolejną sekretną scenę, nową. I tu- Jezu, jaki robot Skibidi Toilet, ty, jaki spawacz. To jest G-Man, nie? O ja cię gwiżdżę, serio taką technologię mają? Ty, jak roboty normalnie teraz, ty. Lol. Uwaga. G-Man, patrzcie, ty, G-Man tu jest. Wow, czyli on jednak żyje. Jasny gwint, jak on wygląda. Wow, patrzcie, jak mu się oczy świecą, ty. Ale czekajcie, ta komora była z czego, żebyśmy to widzieli, nie? Czekajcie, bo to jest cała obudowa. Tak, to jest cała obudowa. Tu ma te... Jezu, jakie to jest ogromne, nie? Tu ma całą tą obudowę. To jest do czegoś podłączone. Tu ma te... Albo to są late... lasery, albo tu lasery. Tu jest ta głowa. Hmm, ciekawe. Ej, tam był ten rdzeń. Nie, to nie jest... A tu ma rdzeń, a tu jest miejsce na głowę. Patrzcie, tu ma szyję i tą głowę. I maskę taką, jakby go przywracali do życia. Ja cię gwiżdżę. Ale to się zapowiada odcinek. Powiem wam szczerze, że kozacko, naprawdę. Myślę, że następny odcinek będzie jeszcze hiper, bo to jest, mamy cały sezon, podsumowanie i sekretne sceny, ale ja cię gwiżdżę, ta, ale nie, nie sądzę, żeby G-Man był aż tak mocny, żeby wszystkich tytanów pokonać. Coś się tam wydarzy. I prawdopodobnie będzie w tym, y, youtuberzy będą maczać w tym palce i ci, i ten, ten drugi, co, co zniszczył, co przejął kontrolę nad tym zegarem, co zniszczył y, szefa zegarów. Obstawiam, że to będzie coś na rzeczy, ale odcinek całkiem dobry, naprawdę. Czekamy na więcej. Happy birthday. Czemu tutaj wszystkiego najlepszego? Co to on miał urodziny jakieś, Jimmy? Czy wrócił do zdrowia? Ale ta maska to kozacko wygląda, nie? Wow, niesamowite.